Piosenka tygodnia w Radiu Maryja. Piosenka w radiu, w Radiu Maryja. Piosenka tygodnia w Radiu Maryja. Piosenka w radiu, w Radiu Maryja.
Siemano, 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 ja jestem DundiMundi i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Call of Duty Black Ops dwa, który kręcony jest na totalnym spontanie, ponieważ y, chciałem w tle podłożyć coś y, typu F P S, y, y, nieistotne. W każdym bądź razie chciałem wam z całego serca podziękować y, za dwieście trzydzieści subskrypcji na moim kanale. Y, Naprawdę, przez to, co robicie, y, dodajecie mi dużo pracy, ale to nic nie szkodzi. Y, Prawdopodobnie będę musiał zorganizować dla was dwa specjale y, w jednym, albo może dwa osobne, ponieważ będzie specjal na stu oraz na dwustu widzów. Y, Mam nadzieję, że do tego czasu będę musiał zrobić jeszcze trzeci specjal na trzystu, ale do tego to jeszcze chyba troszeczkę daleko, siedemdziesiąt widzów. No zobaczymy, zobaczymy. Jest to odcinek kręcony w formie komentarza. Ja teraz sobie siedzę przed komputerem w programie Sony Vegas Pro, oglądam to, co nagrałem wcześniej i nagrywam tutaj sobie Audacity. Jest to pierwszy taki odcinek. Mam nadzieję, że wam się tak może mniej więcej spodoba. Z tego co pamiętam, staty moje wynosiły osiem na jedenaście. Nie jest to za rewelacyjne, ale chodziło mi przede wszystkim o to, żeby podziękować wam właśnie, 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 właśnie tych dwustu czterdziestu widzów. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. No i cóż, co jeszcze mogę dodać? Może jeszcze chciałem dodać, że w komentarzu pod tym odcinkiem chciałem was poprosić ogólnie, żebyście napisali mi, co chcecie, co chcecie, żeby, co chcecie zobaczyć jako specjal na stu bądź dwustu widzów. Serdecznie zapraszam do komentowania tego filmu i żebym po prostu wiedział, co mam dla was przygotować, bo w niedalekiej przyszłości właśnie wyjeżdżam sobie na metro. Jeżeli ktoś to oglądał w ogóle, to Metro to jest taki turniej w Warszawie, na którym no muszę być i, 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 i No, nie będzie filmów, ale stamtąd przywiozę wam y, dawkę emocji, y, w sensie takim, co się dzieje u nas w pokoju, na przykład fragmenty meczów może. Y, no, zapraszam serdecznie, to powinna być y, niezła zabawa. Nie wiem, czy y, moi widzowie interesują się siatkówką y, i mam nadzieję, że jednak ktoś się znajdzie i że jednak spodoba wam się y, odcinek z właśnie tego turnieju, który będzie wzorowany mm, coś w stylu igłą szyte. Mhm. Polecam też, Krzysiek Ignaczak nagrywa takie coś dla was y, na YouTubie. No i tak, y, obecnie nie wiem, y, która jest minuta. Y, staty y, mojego teamu trzydzieści sześć na trzydzieści jeden. Y, to był mecz przegrany, niestety. Y, no ale cóż, chciałem nagrać go w formie zwykłego odcinka, czyli live, ale no zapomniałem sobie włączyć mikrofon we Frapsie. Ah, to jest po prostu masakra. Już trzeci odcinek prawdopodobnie tak dla was sfailowałem, bo wcześniej nagrywałem Bioshocka, to znowu mi coś przyspieszyło. Yy, wczoraj był Saints Row the Freud, yy, trójeczka. Też właśnie nie nagrałem sobie dźwięku w Audacity. Yy, pewnie dlatego, że było, dzisiaj nie mogłem nagrać dla was tego live'a, ponieważ wczoraj yy, próbowałem nagrać dźwięk w Audacity, tak jak teraz właśnie to robię. I no niestety, niestety, niestety nie udało mi się to. Yy, I wyłączyłem mikrofon we Frapsie, no i też nie, na, nie nagrałem dla was tego live'a dzisiaj. No i tak, co by tutaj jeszcze wam powiedzieć? Yy, może jeszcze dodam, że serdecznie pozdrawiam Blacksa kropka p l już w którymś odcinku. Yy, on doczekał się właśnie tej setki, ale co to jest właśnie najdziwniejsze. Ja doszedłem do YouTube'a, do, tak, do portalu YouTube doszedłem w, yy, w, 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 już wam zaraz powiem, yy, w niedzielę dziesiątego marca dwa tysiące trzynastego roku. Yy, no i przez raz, dwa, trzy, cztery miesiące niecałe udało mi się zdobyć prawie trzystu widzów. No to jest duże osiągnięcie. Yy, no tak jak mówię, Blacks jest na tym YouTubie już yy, do dobry, dobre pół roku. No i ma tych stu trzydziestu upragnionych, ale no ja jestem pod wrażeniem w ogóle, jak wam się udało dobić do takiej mm, dla mnie dużej ilości widzów. Dzięki, dzięki, dzięki ludzie, dzięki.
Tak, no odcinek będzie zbliżał się ku końcowi. Mam nadzieję, że spodobało wam się to intro, które robiłem na szybko. Oczywiście yy, ścieżka graficzna jest ta sama, ale postanowiłem yy, zmodyfikować dla was troszeczkę muzyczkę, żeby nie było to nudne. No i tak. Odcinek dobiega końca powoli. Jest siedemdziesiąt cztery do siedem do czterdziestu sześciu. Chciałem wam serdecznie podziękować, że mam nadzieję, że obejrzeliście ten odcinek do samego końca. No i cóż, ja jestem DundiMundi. Dziękuję za subskrybowanie mojego kanału. Siemano.